Stało się to tak przez przypadek w ogóle, bo po tym oświadczeniu, że dalej jesteśmy zamknięci, że przedłużają znowu zamknięcie o dwa tygodnie, no to taki chyba był impuls, już coś we mnie pękło i postanowiłem takiego, taki post wstawić. Najpierw, co byście powiedzieli, gdybym otworzył restaurację, i był odzew bardzo duży, taki bardzo pozytywny. Chwilę przemyślałem, może nie <laughs> przemyślałem, nie wiem. Wstawiłem następny post, gdzie stwierdziłem, że otwieram restaurację i otworzę tą restaurację. Pomimo obostrzeń otwieram tą restaurację. Z zachowaniem reżimu sanitarnego, wszystkich jakichś tam zasad bezpieczeństwa. Ma... Stało się to dlatego, że przez rok czasu, siedem miesięcy jesteśmy jakby zamknięci. Dania na wynos absolutnie nie rekompensują nam żadnych w ogóle, nawet nie zarabiamy na prąd tutaj, żeby, żeby nie ma, nie ma mowy, żeby utrzymać tą restaurację. Zależy nam na naszych ludziach, na naszych pracownikach, zależy nam na naszych rodzinach, też każdy ma z nas rodziny. Każdy musi utrzymać swoje domy, mieszkania i rodziny. Też musimy jeść, chcemy pracować, mamy takie prawo do pracy. No i tylko tyle. To tylko na tym nam zależy, żeby pracować i żeby utrzymać ludzi, pracowników, obsługę całą, że oni też mają rachunki do płacenia. U nas jest chyba dwanaście w tej chwili, już tylko dwanaście osób, wcześniej było dużo, dużo więcej, no ale niestety mamy czasy, jakie mamy, część ludzi sama zrezygnowała, część ludzi musieliśmy zwolnić, nie chcemy już więcej zwalniać ludzi i po prostu chcemy działać, bo całe to zamknięcie restauracji jest niezgodne z prawem. Wszędzie mm, ludzie chodzą. W restauracji są szczególnie zachowane środki ostrożności, bezpieczeństwa, wszystko jest dezynfekowane, wszystko jest czyste. Ludzie się będą siedzieli w odstępach i nie ma możliwości większej niż zarażenie się w jakimś hipermarkecie czy ym, nie wiem, no po prostu, no tu jest mała, małe prawdopodobieństwo zarażenia się. Rozmawiałem z kilkoma restauracjami, jak najbardziej są za tym, żeby się otworzyć. W czwartek mamy zebranie z radcami prawnymi, z adwokatami, którzy będą nas reprezentowali w sądach w razie restrykcji ze strony państwa, ze strony służb. No, będziemy mieli takie zabezpieczenie, z czego bardzo jestem zadowolony, bo sami pewnie byśmy sobie nie dali rady.
Nam już nic nie zostało, tylko walczyć, bo już nie mamy nic do stracenia. Już tracimy wszystko po kolei, więc każdy się chwyta czegokolwiek, żeby zarobić, żeby utrzymać restaurację. Wsparcie prezydenta mamy takie, że jeśli chodzi o płatności, próbuje nam to umarzać w miarę swoich możliwości oczywiście. Próbuje nam przesuwać terminy płatności, żeby po prostu komornik do nas nie zapukał i żebyśmy jeszcze jakoś trwali tutaj. Ale ile będziemy trwać, ile czasu jeszcze wytrzymamy? Miesiąc? Za miesiąc już nie będzie do czego wracać. Za miesiąc już nie będziemy mogli, nie, nie będziemy mieli do czego wracać, już nie będzie czego ratować. Boimy się o to, że <laughs> otworzymy restaurację e, i już nawet goście, będzie pewnie mniej gości, bo to, co się dzieje w Polsce teraz, to, co się dzieje, ludzie tracą pracę wszędzie. Ci ludzie nawet nie będą mieli pieniędzy, żeby przyjść i zjeść normalny obiad czy normalny lunch, bo każdy teraz liczy pieniądze. Pewnie za jakiś czas tak będzie. Jeżeli ta gospodarka się nie odmrozi, to ludzie nie będą mieli <laughs> nawet za co przyjść do takiej restauracji. Szkoda tylko, mówię, naszych pracowników. To jest dla nas taki priorytet. Nie chcemy nikogo zwalniać. Chcemy, żeby pracowali, chcemy, żeby zarabiali. Bardzo duży odzew jest y, społeczeństwa i to taki bardzo pozytywny odzew, co mnie bardzo motywuje jeszcze bardziej do, do, do tych decyzji, które podjąłem. Y, Bardzo dużo ludzi <laughs> rezerwuje już y, stoliki na poniedziałek. Chcą pokazać, że wspierają. To nawet nie chodzi o pieniądze, że przyjdą, zostawią pieniądze. Oni dzwonią do mnie, mówi, pokażemy im, że my chcemy, żeby było to otwarte.